Hej, cześć, witajcie, z tej strony Foxses, witam was w kolejnym filmie z Fortnite'a na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Fifrej, Krajan i Dziedzioł.
Hej.
No, siemka.
Cześć.
Hejeczka.
Siemka.
No i tutaj kumple zrobili mapkę Deathruna. O ty kurde. Kumple zrobili Deathruna, tutaj kodzik polecają, ja to szanuję bardzo dobrze. Tutaj jest, o, tutaj jest od kiedy grają w tego Fortnite'cika.
Dokładnie.
Także tutaj jest maśniutko.
Dokładnie.
Tu są lamy. Nie wiem, co z tych lam dropi, ale się trochę cykam. Tu jest taka śmieszna, taki uśmieszek bardzo. Bardzo mocno śmieszny. <gasps> Mam amunicję, dobra, jak znajdę pistolet, to będę do was strzelał. Dobra. A tam jest coś innego?
Dobra.
Nie, tu jest to samo. Dobra.
Ta samo, dobra. O.
Uspokój się.
Nie, nie
Dasz radę,
Szybko
bijmy się.
dasz radę.
ucieczka.
Dobra.
No nie. Chciałem uciec przed nim, bo mnie bił.
No nie, czekamy, czekamy, czekamy.
Wcale, że nie. To jest nieprawda, kłamstwo.
Dobra, kumple, to powiedzcie coś o mapce. Ile robiliście mapkę? Jak to mniej więcej wyglądało?
O!
Dobra, weź się uspokój, już mnie nie bij.
No to robiliśmy mapkę tak z 5 godzin.
Ja cię nie biję.
A poziomów jest ponad 36.
O kurde.
A propos, ja tu tylko stoję, bo jakby ja tego nie robiłem.
Dobra.
Ja jestem tylko tutaj obok.
No nie, <laughs> halo, o kurde.
Cheaterzy.
Oszukist.
<laughs> Zablokował mnie.
Czekaj, pajak to ogram to. Jednak nie. Najgorzej. Kurde cię.
Dasz radę. Zrób tak jak ja.
Nie widziałem, jak zrobiłeś.
O tak zobacz, że biegłem, skoczyłem na to i od razu wyskoczyłem.
Ta? Że co, że coś takiego? O, faktycznie.
No.
Mogło tak być. A ty skąd się tu impuls wziął? Ty żeś przytargał tu impulsa już z innego levela. O ty. Dobra, czekaj, czekaj.
I zginął.
Pa, co robię. Dobra, uciekamy od nich.
Nie!
Tego się nie da przejść!
Da się przejść, spokojnie no.
Da się, wszystko się... Co ty robisz?
Synek.
Jak ty to robisz?
No, tego się nie da.
No
Ła.
Masz, zrobiłem.
spokojnie, nie róbcie rozróby.
Tutaj kolejeczka jest, chłopaki.
Właśnie.
No ale spokojnie.
Jarek, to musi być spokój.
Tutaj kolejeczka.
Każdy ma swoją kolej.
Musisz być opanowany. Nie zachowuj się jak taki, wiesz, podjudzacz największy.
Tutaj do mnie.
Widzisz, już jestem.
No i...
Teraz ty.
A ty coś podjudzasz. Uciekam od was, bo jesteście gałgankami.
Nie tyłem. Zobacz, patrz, pokażę ci.
Ha.
Dobra, to ja Foxes z tobą.
Zobacz, pokażę ci. No Jarek.
O, ktoś zostawił
No.
Daj mi.
subskrybera, bo dźwięk słyszałem. Dziękuję.
Patrz.
Ała.
Nie. Nie możesz tyłem.
Nie.
Dobra, ty, ja tu jestem chyba na przodzie, bo oni go tam uczą coś.
Chłopaki, bo czekamy. Bo tu dzieciol próbuje robić.
Dobra.
Ała. O nie, to jest moment jakiś podjudzony. Podjudzony moment.
O.
Dawaj, Fifrej, robisz to. Pa, chłop co robi.
No to... Widziałeś to?
No ty, zadyma to jest.
No.
Ała.
Zrobiłem wreszcie. Uwolniłem się od dziedzioła.
<laughs>
A on się tam męczy.
Weź.
Czekaj, jeszcze raz.
Dawaj, lecisz.
No, a.
No i kurczę. Krajan jak leci.
Jestem.
Czekaj, czekaj.
Czekaj. Dobra. Czekaj, Fifrej. Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie jestem przekonany, czy to przejdę.
Przesuń się.
O nie, ja mogę budować? O nie.
Co żeś zrobił?
O.
Dobra, jest git, idziemy. Dalej da się...
Nie, teraz nie zbejtujesz. Nie zbejtujesz teraz.
Ale nie, zedytuj to tak, żeby tylko po tej stronie to było.
Czekaj.
Co?
O tak, o.
Cofnęło mnie.
Co żeś zrobił, Fifrej?
Dobra, ty...
Przez przypadek, serio.
Dobrze jest, czekaj. Tylko teraz to kurczę zbejtować jakoś. No ja nie umiem wszystkich naraz zbejtować, halo.
No bo to trzeba...
Dobra, patrz.
No, Bartek!
No co?
Teraz ja.
Zrobili jakiś chory poziom, nie umią przejść. No dawaj. Ten tańcz.
<laughs>
Dawaj, biegaj, biegaj. No i zaraz się kolejne, tamte się już otworzyły i zaraz masz zeda.
Czekaj, to czekaj jeszcze raz. Daj mi jeszcze sekundkę.
Ja tu podaję się sobie.
No.
No dawaj, masz...
No.
Aj. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, inaczej to zrobię.
Ja to podjudzę teraz.
<laughs>
Nie wiem, ty.
Chłopaki, mamy problem.
Co ty nie powiesz?
O, Peter.
<laughs> Ej, a dziedzioł został na tym poziomie z
Ała.
A do...
impulsywami.
Nie cofnęło. A.
<laughs> Nie, najgorzej.
Aj.
Nie cofa cały czas.
O, zrobił to. O nie.
Ała. Halo.
Dobra.
Co jest?
Nie Fifrej, no ty. No Filip.
Nie no, Foxes, <laughs> nienawidzę cię.
Zrobił to. Zrobił to.
Dobra, przyszedłem. Ja tam mam. Ja tam już przeszedłem dalej, ja się cieszę.
Co mam wam powiedzieć, żeście zrobili etap, że go przejść się nie da.
O, przyszedłem, przyszedłem. Dobra, elo.
<laughs> Nie, ale ja byłem pierwszy.
Dzięki mnie.
Nic nie oszukiwałem. To nie ja.
O nie, jestem tam, tu gdzie...
Ty, prawie to przeszedłem.
Ale dym.
Aj!
Ty, a Krajan tam został?
Dobra.
Tak.
No.
Ej, ty, to co?
Miti crazy.
Czekaj, cofniemy się po Krajana, chodź.
No dobra.
A po mnie to co?
A jak mam ci rzucić? Jak ty nie umiesz rzucać, to ci nic nie poradzę. Ej, ty, my się nie cofniemy, patrz, ile to jest do bejtowania teraz, dobra, ty.
Czekajcie, ja to przejdę zaraz.
Okej.
Dam radę.
Nie cofniesz się tam, Fifry. No chyba, że umiesz tak, ale powodzenia.
Nie?
Zrobiłem.
Okej.
Zrobiłeś?
Tak.
Nice.
No to chodź.
O nie, zginęłem. <laughs>
<laughs>
Ale zrobiłeś całe?
No tam to tak.
A, to git.
Zrobiłem.
Najsik, ziom.
A Foxses gdzie jest?
Nie.
A tu jest.
Tutaj.
Hops, lecę w przestworza.
Dobra.
Nie doleciałem.
I believe I can... O, jestem.
I can... Oj, oj, jestem.
Ty, o nie, spadnę, nie, nie spadnę.
Ty, tu jest jakiś chory poziom.
A ja to, gdzie ja muszę iść? O dobra, ja tu muszę iść. A to jest schizowe trochę. O, siema Foxes.
Które jest schizowe?
O, jestem.
O, jestem.
Aha, zrobiłem.
Nice, ziom.
Siema.
Wiedział, tam siedzi. Smutny.
Cicho! Ja tam nie siedzę, tylko stoję po pierwsze.
Nie, on wszystko umie. Ty.
Nie smutny, tylko załamany.
Dobra. Ja idę łeb w łeb z Foxesem.
Ja już was gonię też.
Łeb, łeb, łeb? Dobra.
No nie.
Ten, co tam podjudza. Ty, spokojnie.
Ja jestem łeb w łeb za wami, tylko że no, 5 poziomów dalej.
O nie.
Też mi się tak wydawało. O kurde.
Dobra, robię to. No nie, głupia piramidka.
Piramidka głupia.
I co? I co?
Oła. Już raz prawie zrobiłem tego takiego na lodzie place'a.
Nie. Dobra. Ginę.
No. Ej, Krajeś, ja ci wyślę linka do takich fajnych butów, nie? To oceń.
Aj, zrobiłem chyba. Nie wiem, czy tam był checkpoint, ale jak był, to zrobiłem. O, zrobiłem.
Był.
No. No nie, nie wierzę.
O kurczę, a tutaj to jest już wyższa szkoła jazdy jakaś, ty.
Ej, Foxes, poczekaj, no.
No synek, co ty? Jak wy...
O, jestem, dobra, nie, jestem, no.
Wytworzyliście tą mapę, co ty ode mnie chcesz? Wy ją 50 razy przechodziliście pewnie już.
Aj!
Nie, tak naprawdę to ja dwa razy przychodziłem.
Zrobiłem.
<laughs> Dobrze.
No nie! Dobra, bo będę, jestem, Jezus, Foxses. Nie, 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 nie.
<laughs> Jak striggerował. <laughs>
<laughs>
Nie.
Dobra, teraz ja próbuję. To trzeba sposobem. Mówię to i się wywalę za sekundę.
Jak striggerowałem trapem.
Ja to robiłem, to jest najlepsze, że nie potrafię niektórych poziomów przejść.
Szkoda, że się nie widziałeś tak, jak striggerowałem.
No kurczę.
Widziałem, byłem za tobą.
No, no, on był.
Robiłeś tak i się cofnąłeś na lodzie.
Dobra, dawaj, po kolei lecisz teraz ty.
Cheaterzy.
Jestem. Nie, tu mi te trapy mnie...
Dawaj, Krajan, go.
Ja nie byłem tu po odrodzeniu.
Nice.
No.
Nie! Zrobiłem.
<laughs>
Dawaj, teraz ty. Ło. Teraz podskocz.
No.
Podskocz. O nie.
No nie, w poprzednim mnie zabił, nie.
Ej, a co tu będzie? O nie. Co tu? A, o nie.
<laughs> Podoba mi się twój entuzjazm.
Ej, MSK.
Wiem. Dobra, dobra. Już mówię, że następny poziom jest 3 razy trudniejszy.
O kurde, ty, ale to jest serio ciężko zrobić.
I weź okiem MSK.
Ten ostatni trap, ja wszystkie umiem zbejtować, tego
Wiem.
Teraz.
ostatniego nie umiem.
Wiem. Teraz podskocz. Dobrze.
Dobra, porobione. Ten poziom?
No, tutaj. A to jest łatwe.
Łatwe.
Ładnie.
No, prawie.
<laughs> Łatwe. <laughs> Wszyscy po kolei giną, łatwe.
Nie, nie zginąłem.
To polecam skakać z... Właśnie pokażę wam. Patrzcie, patrz.
No dawaj.
Polecam tak. Tu. I zrobić tak.
O, jak? Jeszcze raz, bo ja zginąłem. Czemu nie co? A nie, dobra, nie co.
Nie było nic.
<laughs> Nic już nie mówił. Ja wiem, jak to zrobię, patrz, ja to zrobię tak.
Ja to 1.8 robię. Nie, dobra, nieważne.
Ale to jest dym, ty. Który to jest poziom?
To jest...
21. Nie, to jest 20.
A, ale dym, ty.
Byłem tam.
A ja sobie poprzedniego trapa bejtuję, nie? Ja to dobry jestem. Elo.
Ogólnie ten poziom
<laughs>
To nienawidzę cię.
przechodziłem jakieś... Ej, ten poziom, jak testowałem mapkę, przechodziłem jakieś 20 minut.
Ała. No.
Tak?
No, a.
I to przypominam, jeden z twórców mapy.
Jeden z dwóch. A było ich wielu. Bo aż dwóch.
Tak, w wolnej chwili, gdy sobie stoję i jeszcze nie bejtuję trapów, to polecam wpisać kod FOXSES2 w sklepie.
No, zrobiłem, elo.
Tak, wiecie, panowie.
O kurde, ty, dzięki kumplu, ja też polecam. Ała, już tam byłem.
Ej, poczekajcie na mnie, no.
No kurde, no.
Też nie potrafię.
Nie, dobra.
Nie.
Ajajaj.
O, jestem.
Dziedziol skupiony na impulsywach tam leci jeszcze.
Nie, on wyszedł.
Wyszedł?
Tak, ej, mam dobrą
Wyszedł. Striggerował.
Wkurzył się.
wiadomość, jestem.
Wkurzył się.
Ajajajajaj.
No nie, kurczę. Ej ty, lol. Niezły trigger, ale dobra.
Ja przeszedłem to, kurczę, ale kolejny etap na double jumpie trzeba zrobić, ja nie umiem.
Też przyszedłem. A to ja to umiem. Raz, dwa, jestem.
Patrz się w dół, patrz się w dół ciągle.
Ten, co przeskoczył.
Ej, chłopaki, poczekaj to.
<laughs> Za pierwszym razem.
Chłopaki, czekaj to.
<laughs> Za 20. razem.
Urwiesz mi kable od internetu.
A, wariaciku.
O!
Ej, chłopaki. <laughs>
Nie, drzwi są najgorsze.
No halo, jesteś twórcą.
Dobra, nie, prawie.
Drzwi są najgorsze, ja już widziałem, jak on to za pierwszym razem prawie zrobił, to już wiem wszystko.
<laughs>
No nie.
Też tak samo miałem.
O ty, odgapiłeś ode mnie. A nie, czekaj, ty zrobiłeś pierwszy, to ja odgapiłem trochę, to sorry.
O, jestem. <laughs> Aj.
Kurczę no, najgorzej.
Takie 7 na 7 to będzie.
Ja nie lubię tej mojej mapy, no.
To będzie 7 na 7. No, mówiłem.
No, 10 to jest jak przejdziesz, czyli szanse są marne, żebyś to wylosował.
Dobra, nie czekaj, bo chcę.
Chłopaki, gdzie jesteście?
Teraz będzie 5 na 5, patrz, to będzie.
Przez drzwi skaczę.
O, masz połowę szansy. Mówiłem, mówiłem.
O kurde. Aha, no.
Przyszedłem pierwszy, jest.
Ej, Foxes, podskoczyć na to jakby.
<laughs>
Ze skoku to zrobić. O nie!
O
Nie, byłem tam.
Jo!
kurde, sorry.
Ale cię prawie z tego. Nie.
Chłopaki, teraz patrzcie się na mnie, co ja robię.
Tego.
To bym się musiał cofnąć trochę.
Ja to robię za pierwszym razem. A. Ty patrz, Zybek.
Ziomek, my cię tam nawet nie widzimy jeszcze, a ty coś gadasz. Kurde, zadyma.
Jest zrobione.
Ała.
Ha, i co? Ja już idę do was.
O nie, szybko
A my jesteśmy na 25.
stawiaj ścianę jakąś, żeby nie przy...
Nie.
<laughs> O nie. A, dobra, jestem. Elo, Krajan.
Blisko. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Jak ty jesteś?
Dawaj, blokujemy go, żeby nie wskoczył. A, i tak gdyby nie doleciał.
Nie, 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 nie.
Najgorzej.
Taki proszę, nie.
Uuu. To jak się przez to przechodzi?
A wy jesteście na bombspadzie?
Chyba tak jakoś widziałem.
Nie.
Gdzie wy jesteście?
O kurde. Bounce pad za pierwszym razem prawie. Ale teraz jak tak powiedziałem, to 40 raz będę przechodził pewnie bounce pada.
Tam musisz... Jest to. Ty patrz, byłem tam. Ja tam byłem. Chłopak.
Ale menda z ciebie. Kurde. Pifrej. Pifrej.
Haha, i już jestem do was. Nie! Zaliczyło mnie checkpointa, błagam.
No.
Tak.
Czemu ja za wysoko lecę?
Musisz eskę wcisnąć przy samych drzwiach.
O kurde, to żeś nie nauczyłeś mnie.
Jeszcze na parkurze. Chłopaki, czekaj tam.
Ten tam kręci hula hopem.
No.
Dalej żeś tego nie przeszedł?
<laughs> O nie.
Nie, jestem...
Jej! Szczęśliwa Konga! <laughs> Dobrze, że nie musimy czekać na Krajana, bo byś wepchnął, <laughs> jakbyś mógł stawiać reklamy, to byś wepchnął to chyba ze 100.
Czekaj ta.
Milion reklam, no jeszcze żebym miał monetyzację włączoną. <laughs>
<laughs> No właśnie.
To by było dobre.
Ej, ty to za pierwszym razem przyszedłeś?
Tak.
Dobra, elo, patrz, co
Nie mogę tego...
Łe!
robię. Patrz, co robię, patrz, co robię.
Ej, chłopaki, czekaj ta. Tak?
Ej, widzisz, co robię?
No jasne. Ja czekam na końcu mapy.
Ej, widzisz, co robię?
Co to jest?
I tak w sumie trochę wstyd.
Ej, łe! Tu mnie strefa godzi. No nie. Halo.
Co wy już tam jesteście?
A, no, my na 29.
Co wy normalnie jesteście?
Ja na 31.
Ja na swoim parkurze utknąłem. Nie wierzę w to.
O Jezus, zaś nie przesadził troszkę z tymi kurde tymi. <laughs> Nie, dobra. A strefa mnie goni. A.
Ale wstyd. Twórca gry i ostatni.
Ale...
Mapy.
Twórca gry <laughs> stworzył Fortnite'a. Dobrze jest.
No normalnie. Dobra, easy. Idę do was.
No, nie. <laughs>
<laughs> Dobra, ty czekaj.
Nie. Tak blisko.
Nie gadaj.
Ej, patrz, gdzie jestem. <laughs>
Ty oszuście, ja już wiem, jak ty to zrobiłeś.
Nie.
Jak? <laughs>
Chłopaki, co wy tam robicie?
<laughs> Oszuście, ty.
Nie! <laughs> Taki realny.
Dobra, gonię was.
Jak ty to zrobisz?
Ale dym.
Tego się nie da.
<laughs> Jaki dym, da się, da się.
To jest bounce, patrzcie to. Aha, bo to o to trzeba, dobra.
Dobra.
A ten, ty żeś się o ścianki robił?
Wy już tam jesteście.
Ty, ale na pierwszy raz tego nie zrobiłem, ani na drugi.
Jestem, jestem, jestem!
Wy na graplerkach, o. Jestem prosem, człowiek. Patrzcie to, co ja robię.
No nie, halo. Ja tam chciałem tylko wejść.
Gdzie wy jesteście?
No ja na grapplerach jestem.
Aha. O nie! To było nade mną.
Nie użył grapplerów. Ej ty, ale ja...
Siema, jestem tutaj.
Ej, śmiesznie mnie to jakoś zabiło.
<laughs> O, zaczekam.
Ty, ej, wiesz, jak to przeszedłem?
Byłem tam.
Nie łapiąc się nawet jednego sopla.
Jak? Serio?
Ja się o ściany <laughs> tylko łapałem.
Ty, bo ja już chciałem iść, a znaczy checkpointa nie włączyłem, nie?
Czekaj. Pa, to...
Ja nie przemyślałeś tego, bo to możemy zepsuć chyba to. A nie.
Nie, nie zepsujesz.
Ała. Dobra, jestem po cięciu. Taktyczne cięcie, dawaj. Strzelaj się. Przynajmniej wszyscy w jednym momencie są teraz. Ło. Co postrzelał?
Wywaliło?
Czekaj.
Dawaj.
Dobra, jestem.
O nie.
Ty, 50 zabrałeś.
Sorry. Nie chciałem.
A gdzie, co ty cheatujesz? O, ty cheaterze. O, cheatował mapkę.
Jak sczytowałem?
O nie.
No bo tu?
Ryan! Mam dla ciebie złą wiadomość.
Aha! Nie, to czekaj.
Tu, tam są no-scope'y, mordeczko.
Czemu to są tylko dwie skrzynki? Że skrzynka i lama, a są tylko dwie snajperki.
O nie.
<laughs> To nie ja.
To oddaj jedną. Proszę oddać, oddaj jedną.
Ale...
No oddaj jedną.
Komu?
Jemu.
Foxesowi?
No oddaj.
Halo, dzień dobry.
Masz ammo?
Ja mam jeden amunicji.
O, ammo. Filip, ammo.
O nie!
Ammo, ammo daj.
A dobra, już idę.
A co, nie ma tyle snipe dla wszystkich?
Mhm. <laughs>
Let's go.
To dawaj, lecimy po nim. Czekaj, teraz ja go na pyrę walę.
Dobra, dawaj. No scope. Teraz ja.
Nie, quick scope.
Nie! Nie! <laughs> Nie!
Dawaj, chodźcie, chodźcie, przechodź.
Czekaj, wezmę snajpę.
A ja... Nie!
Czekaj, patrz to, patrz to, patrz to. Przesuń się.
O! O nie!
Sorry, to nie ja.
Piąteczka, piąteczka.
Ale siusiaki.
Piąteczka. <laughs> Dobra, dawaj, zasuwamy dalej.
To poczekajcie.
Czekaj, czekaj.
Tak.
Nie no dobra, <laughs> już go nie strzelaj.
Zabijcie glaplelem.
Dobra.
O nie, przyczepił mi się do poślada, co zrobię.
Dawaj.
A gdzie jest checkpoint?
Biegniemy.
Co to jest?
Nie ma. Skaczemy w dół.
Lol.
Po co?
A tu...
O!
O, czekaj, bo to trzeba... Nie można oszukiwać, trzeba poczekać, aż się trap striggeruje i teraz można biec.
Cofnęło mnie.
A tu, a to nie jest mój grappler potrzebny.
Ja czekam na Krajana, okej?
O, to ja czekam na was, bo ja widzę, że tutaj jest zadyma jakaś.
A tam jest trap? Co tam jest? Tam.
Nie!
O, ty.
Biegnij. O.
<laughs>
Skubaniutki. Dobra, ty, uspokój tam.
Koniec?
Koniec mapy.
Ej, dawaj na no scope'y, chodź.
Ale dym.
<laughs>
O nie, oszukał.
To ja zatrudniam Krajana, żeby cię okładał w takim razie.
Spokojnie, tak nie skakaj. Chodźcie, chodźcie, chodź. Nie no, chodźcie na chwilę.
Czekaj.
Czekaj.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, bo chcę zobaczyć, co tu jest za winkla.
Nie ma tam nic.
Tu nic nie ma za winkla. Ała, no i mnie zabił. Szybko zbanuj go.
Chłopaki, bo mnie cofnęło.
Gdzie cię cofnęło?
Nie, nie cofnęło cię.
Dawaj, chodź.
O nie, ciebie też?
Jeszcze końcówkę zobaczymy i tam jest jeszcze na zewnątrz.
Ale dym. A, ale tu są już zabite te typiarze.
No.
Jeszcze raz trzeba.
Teraz uważaj. Trzeba lewą stroną.
To w takim razie proszę nas nie bić, Fifrej, bo my się potem respimy daleko.
No.
A no dobra, dobra.
Nie bij. I chodźcie jeszcze na zewnątrz.
<laughs> Nie no już się...
Nie bij nas tu.
Na zewnątrz, nie patrz się tam, nie patrz się tam. Dawaj tam, tam.
Gdzie się mogę patrzeć?
Daj, chodź jeszcze na górę. Teraz.
O, 3, 4, kod Foxses w sklepie!
Uuu, ale dym.
Ale dwa.
Ale dwa. Tam o.
No dokładnie.
Największa beka jest z Xa, <laughs> ale fajny.
<laughs>
Ty, tamże też był. Tam biegałem. Ja. No dobra, słuchajcie, w takim razie to będzie na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ile mają zostawić łapek, żebyście kolejne etapy jakieś zrobili albo następną mapkę?
No tak z... Czekaj, no 30?
10, 15? 10, 15.
30 może? No to 10, no to 15.
Dobra, 15 łapek i kumple robią kolejną mapę. Mam nadzieję, że wam się podobał filmik. Zachęcam wszystkich do subskrybowania, lajkowania, wpadania na streamy, wpisywania kodu FOXSES2. No i do bicia Fifreja też was zapraszam. A trzymajcie się, elo!